Babcia Plus ma być kolejnym projektem społecznym, który będzie dodatkowym wsparciem finansowym dla Polaków. Minister Elżbieta Rafalska na poważnie rozważa wprowadzenie specjalnych dopłat dla seniorów. Potencjalni beneficjenci będą musieli spełnić dwa warunki. Rodzina Plus, Mama Plus, a teraz Babcia Plus. Rząd bardzo poważnie podchodzi do projektów prospołecznych, które mają wspierać kieszenie Polaków. Tym razem przyszedł czas na najstarszych rodaków, którzy będą mogli dzięki temu wspomagać młodych rodziców. Minister rodziny, pracy i polityki społecznej poczyniła pierwsze kroki do prac nad nowym programem. Kto będzie mógł z niego skorzystać i na jakich warunkach? Znak zapytania. Nowy projekt Babcia Plus. Seniorzy dostaną dodatkowe środki. Po raz kolejny politycy Prawa i Sprawiedliwości szukają nowych inspiracji na Węgrzech. Według doniesień Faktu, Elżbieta Rafalska bardzo uważnie przygląda się polityce rodzinnej tamtejszego rządu. Jej uwagę miały w szczególności zwrócić tzw. urlopy babcine. W kraju Viktora Orbana dziadkowie mają ułatwioną drogę do pomocy w wychowaniu swoich wnuków. Działa to na takiej zasadzie, że jeśli matka nie wykorzysta całego urlopu macierzyńskiego, to jego pozostałą część mogą przejąć dziadkowie, włącznie z dodatkiem wypłacanym przez państwo. Prawo do świadczenia przysługuje matkom przez pierwsze 3 lata od narodzin dziecka, pod warunkiem, że nie przepracują pierwszych 6 miesięcy. W momencie ukończenia przez dziecko roku, matka może pójść do pracy, a jej urlop przejmują wtedy dziadkowie.
Oznacza to, że dodatek jest cały czas wypłacany. Na pewno to jest istotne, ponieważ młoda rodzina czasami, szczególnie przy pierwszym dziecku, potrzebuje wsparcia swojej mamy, podkreśliła Elżbieta Rafalska. Wysokość świadczenia na Węgrzech określona jest na poziomie najniższej emerytury. W ubiegłym roku było to dokładnie 285 tysięcy forinów miesięcznie, czyli ok. 400 PLN. Spekuluje się, że podobnie rozwiązanie mogłoby działać w Polsce, chociaż nie wiadomo jeszcze, jak zostanie rozdysponowany okres, po którym dziadkowie będą mogli się o nie ubiegać. W naszym kraju urlop macierzyński jest bowiem zależny od liczby urodzonych dzieci i może wynosić od 20, w przypadku narodzin jednego dziecka, do 37 tygodni, jeśli urodzi się pięcioro i więcej dzieci. Najpewniej przyznanie środków w ramach programu Babcia Plus będzie uzależnione, tak jak na Węgrzech, od dwóch warunków, które muszą zostać spełnione bezpośrednio przez dziadków. Od seniorów wymagane jest zrezygnowanie z dotychczasowej pracy i zajmowanie się dzieckiem w domu jego rodziców.